Kocham cię, ale nie lubię, kiedy w łazience przy zlewie jest mnóstwo twoich włosów po goleniu.
Oszustwo. Miałem to samo powiedzieć.
Co?
Tak.
Przy zlewie moje włosy po goleniu?
W wannie.
Kamil, przestań.
Jest ich mnóstwo i nie po goleniu, tylko z...
Przestań, ale nie na tym polega ten trend.
A na czym?
Masz zrozumieć to, wysłuchać i powiedzieć swoje, a nie negować.
A. Dobrze.
No.
Kocham cię, ale nie lubię, gdy wywalasz waciki brudne od makijażu do kibla i tego nie spuszczasz. Ja potem idę do łazienki, otwieram kibelek i patrzę, ja P D, co tu się odwala, nie?
No ale dobrze, że wrzucam przynajmniej gdzieś.
Miałaś zrozumieć.
Rozumiem. Kocham cię, ale nienawidzę, kiedy sypiesz psom karmę na podłogę, a ja cię proszę, żebyś tego nie robił, mimo że one chcą wtedy bardziej jeść.
No właśnie, bo one nie lubią jeść. One są bydlakami. One lubią jeść z podłogi.
Po tacie.
To będzie kontrowersyjne. Kocham cię, ale nienawidzę, gdy podczas wspólnego spania napierdzielasz mnie w nocy łokciem po twarzy. Ja się zastanawiam bardzo często, dlaczego mnie tak szczęka rano boli, ale raz nie spałem to późno, jak Oliwia już spała i dosłownie z łokcia we mnie i tak cały czas rozpycha się jak...
Kocham cię, ale nie lubię, jak używasz jednego płynu do czyszczenia wszystkiego i wtedy wszystko jest niby umyte, ale jednocześnie tak nie za dobrze.
Kochanie, ale to się nazywa płyn uniwersalny.
No, tak jak twój płyn do ciała. dziesięć w jednym po prostu. Myjesz e, gębę, dupę i kibel.
Idealnie! Nie no, bez kibla.
Kocham cię, ale nienawidzę, jak używasz moich skarpetek. Białych, a potem są czarne.
Ale teraz miała być moja kolej. Kocham cię, ale nienawidzę, gdy... I znowu kontrowersja. Jesteś bałaganiarą. Tak, teraz nawet jak byłaś we Francji i wróciłaś do posprzątanego mieszkania na cycuś glancuś, wszystko lśniło.
To nabrudziłam.
No naprawdę mam ochotę zabrać ten telefon i pokazać wam, jak wygląda salon.
Tam jest moja walizka.
Na środku.
No i co?
I wszystko wszędzie. Ale kocham cię, ale nienawidzę za to. No.
Dajcie znać, kto waszym zdaniem jest gorszy.
Nikt z nas nie jest gorszy, wszyscy jesteśmy idealni. Mm.